To jedno z ikonicznych zdjęć II wojny światowej. Na fotografii tej widzimy pięcioro mężczyzn uzbrojonych SS-manów znajdujących się pośród płonących ruin. Zapewne niejednego zaciekawi ta fotografia. Jaki jest jej dokładny kontekst, kiedy i gdzie została wykonana oraz kim są osoby na niej przedstawione. Choć nie należy być orłem z historii, aby domyślić się, iż całe to wydarzenie nie należało do przyjemnych. Centralną postacią jest wysoko postawiony niemiecki oficer, Zessmann. Kiedy się przyjrzymy jego kołnierzowi, dostrzeżemy na nim patki SS oznaczające stopień Brigadeführera. Patrzy on dumnie z podniesioną głową, jakby chciał nacieszyć swój wzrok płonącym miastem, które właśnie kazał spalić. To Jürgen Stroop, głównodowodzący niemieckich sił w trakcie pacyfikacji powstania w getcie warszawskim. A fotografia ta została wykonana w kwietniu lub maju roku 1943.
Brigadeführer, mehr Gehorsam, Befehl ausgeführt.
Sam Stroop do końca swojego życia nie wykazywał żadnej skruchy i uważał, że wszystko, co robił, było dobre i służyło wyższej racji, wyższemu celu. Taką postawę okazywał w trakcie swojego procesu w Warszawie na początku lat 50. oraz nawet w trakcie swojej drogi na szafot. Dosyć ciekawym materiałem źródłowym na temat tego niemieckiego zbrodniarza jest dzieło Kazimierza Moczarskiego Rozmowy z katem. Kazimierz Moczarski był członkiem Armii Krajowej, który po II wojnie światowej w powojennej Polsce został aresztowany przez Służbę Bezpieczeństwa i skazany na kilkuletni pobyt w więzieniach komunistycznych. Przez kilka miesięcy siedział on w jednej celi właśnie z owym Jürgenem Stroopem i prowadził z nim intensywne rozmowy, aby móc zrozumieć, jakie były losy, które zaprowadziły go do tej roli, którą odegrał w historii, oraz jakie były jego wewnętrzne motywacje.
Fantastyczny obraz. 16 maja 43 o 20:15 piękną klamrą oficjalnego zamknięcia Große Aktion in Warschau było wysadzenie w powietrze wielkiej synagogi na ulicy Tłomackiej. W blasku płonących budynków stali moi zmęczeni i umorusani żołnierze i oficerowie.
Zarządzono zupełną ciszę. Przedłużałem chwilę oczekiwania. W końcu krzyknąłem Heil Hitler i nacisnąłem guzik. Przeraźliwy huk. Feeria kolorów. Niezapomniana alegoria triumfu nad żydostwem. Getto warszawskie skończyło żywot, bo tak chciał Adolf Hitler i Heinrich Himmler.
Powstanie w getcie warszawskim zostało również opisane na stronach raportu Stroopa. Czym był ten dokument? Otóż Jürgen Stroop, jak każdy dowódca po zakończonej akcji, sporządził odpowiedni raport przeznaczony dla swoich przełożonych. Został on przesłany na biurko Heinricha Himmlera, Reichsführera SS i najwyższego przełożonego wszystkich SS-manów. W raporcie tym Stroop po kolei opisuje podległe mu siły oraz kolejne walki, z jakimi zmierzali się jego podwładni z żydowskimi powstańcami lub, tak jak Stroop nazywał ich na kartach swojego raportu, żydowskimi bandytami. Sam Stroop nadaje tej walce obraz heroicznej batalii bohaterskich żołnierzy Führera z żydowskimi podludźmi bandytami, jako starcie cywilizacji, które ma być kolejnym etapem na drodze ku wielkości narodu niemieckiego. Sam raport zaczyna się od słów: żydowska dzielnica w Warszawie już nie istnieje. Stroop w raporcie tym pisze z niemiecką precyzją, iż na terenie getta zostało zabitych bądź ujętych dokładnie 56 065 Żydów. Oczywiście nawet ci ujęci, wliczeni w tą liczbę, zapewne wkrótce dołączyli do grona zabitych, ponieważ ludzi tych pędzono na Umschlagplatz, skąd byli wywożeni do obozu zagłady w Treblince, gdzie czekała na nich niechybna śmierć w komorach gazowych. Do raportu tego zostało załączonych również kilkadziesiąt fotografii wykonanych przez Niemców na terenie getta w trakcie trwania Grossaktion. Jednym z tych zdjęć jest fotografia, która była przedstawiona na samym początku. Stroop, cechując się być może ironiczną skromnością, podpisał tą fotografię jako dowódca wielkiej akcji. Oczywiście dowódcą tej wielkiej akcji jest on, kiedy stoi majestatycznie pośrodku swojej świty i ogląda płonące miasto.
Na innych fotografiach przedstawieni są również tak zwani spadochroniarze. Tak Niemcy oraz ich wschodnioeuropejscy sojusznicy w trakcie walk w getcie określali ludzi, którzy wyskakiwali z górnych pięter płonących budynków, chcąc nie zaczadzić się dymem bądź nie spłonąć żywcem. Wyskakując, spadali na twardy bruk, ginąc na miejscu bądź łamiąc sobie nogi. Niemcy do nich strzelali, a w żargonie wojskowym nazwali ich właśnie owymi spadochroniarzami. Fotografie z raportów Stroopa należą do jednych z najbardziej ikonicznych zdjęć dokumentujących przebieg Holokaustu. Na przykład ta fotografia została opatrzona podpisem w raporcie na plac przeładunkowy, czyli na Umschlagplatz. Był to plac przeładunkowy na pograniczu getta a strony aryjskiej, dokąd doprowadzona była linia kolejowa, skąd odjeżdżały pociągi. W przypadku getta zwykle w stronę obozu zagłady w Treblince. Zapewne każdy spotkał się na jakimś etapie swojego życia z tą fotografią. Została ona podpisana siłą wydobyci z bunkrów i stanowi obok kilku innych zdjęć, jak na przykład Ostatni Żyd w Winnicy, ikoniczne przedstawienie Holokaustu. Przedstawia ona wypędzanie z jakiejś kamienicy grupy osób cywilnych, przeważnie kobiet i małych dzieci, przez niemieckich esesmanów. Centralnym punktem jest tutaj mały chłopiec znajdujący się na pierwszym planie, być może stojący obok swojej matki, podnoszący ręce, patrzący przed siebie z przerażonym wzrokiem. Nie wiemy, kim on jest. Nie wiemy też, jak skończył. Choć zapewne należy spodziewać się, że zginął w kilka dni po wykonaniu tej fotografii, a może nawet kilka sekund czy minut. Znamy tylko jedną osobę z tego zdjęcia. To SS-man, który stoi za chłopcem, prawie bezpośrednio za. Niektórzy być może będą go kojarzyli z pierwszej fotografii, kiedy stał obok Jürgena Stroopa. W swoich dłoniach dzierży on pistolet maszynowy MP-18 z charakterystycznym bocznym magazynkiem, niczym brytyjski Sten. A na kołnierzu widzimy patki oznaczające stopień Rottenführer SS, czyli kaprala SS. To Józef Blische, niemiecki SS-man policjant, który pełni służbę już w latach wcześniejszych w getcie warszawskim, lubując się w rozstrzeliwywaniu napotkanych ludzi. Po wojnie zamieszkał on w Niemczech Wschodnich. Został rozpoznany, osądzony i skazany na karę śmierci. Wyrok wykonano.
Askarysi uczestniczący w akcji. Tym komentarzem opatrzono tą fotografię. Przedstawia ona właśnie dwóch owych askarysów, którzy przyglądają się pomordowanym ludziom. Ale co to za pojęcie askarys? W szkołach przecież nie słyszeliśmy o czymś takim. Wspomniałem wcześniej o wschodnioeuropejskich sojusznikach Hitlera. I tutaj należy wyjaśnić tę kwestię. Otóż w trakcie I wojny światowej, ale jeszcze wcześniej, w wieku XIX, pojęciem askarys określano żołnierzy, którzy rekrutowali się z rdzennej ludności Afryki, tubylców, którzy wstąpili na służbę do wojsk brytyjskich, francuskich, belgijskich, ale też niemieckich. Nie zapominajmy, że przed I wojną światową Niemcy posiadały swoje kolonie w Afryce. Tym byli askarysi, pierwotnie tubylcami, którzy skuszeni chęcią zarobku bądź perspektywą awansu społecznego wstępowali na służbę do wojsk swoich kolonialnych panów. Ale w trakcie II wojny światowej, między innymi tym pojęciem, bo nie tylko tym, Niemcy określali żołnierzy, którzy rekrutowali się spośród dawnych obywateli sowieckich. Mowa tutaj głównie oczywiście o dawnych jeńcach armii radzieckiej, którzy po dostaniu się do niewoli niemieckiej, chcąc ratować swoje życie, przeszli na niemiecką stronę i założyli niemiecki mundur. W przypadku powstania w getcie warszawskim, po stronie hitlerowskiej, mówimy o policjantach, żołnierzach ukraińskich, łotewskich oraz litewskich. Ale w ówczesnej Europie, w ówczesnych czasach II wojny światowej, w całej Europie naprawdę była kupa takich jednostek kolaborujących ze wschodu. Nie tylko Ukraińcy, o których głównie słyszymy w polskiej przestrzeni publicznej o mitycznej dywizji SS Galizien, ale również Białorusini, Tatarzy krymscy, nawet sami Rosjanie mieli swój aspekt współpracy z Niemcami. Wysuwa się tutaj na czoło postać generała Andrzeja Własowa. Ale poza takimi narodami mówimy również o takich egzotycznych ludach jak Azerowie czy Turkmenowie. Ciekawostka jest taka, że rok później, w roku 1944, w trakcie Powstania Warszawskiego po stronie niemieckiej pojawią się takie właśnie egzotyczne jednostki jak batalion Bergman czy 111 Azerbejdżański Batalion Polowy. Ogółem ocenia się, że w trakcie II wojny światowej około 1,5 miliona dawnych poddanych Stalina w jakimś stopniu współpracowało z władzą niemiecką. I również w roku 1943 w Powstaniu Warszawskim, w powstaniu w getcie warszawskim, przepraszam bardzo, mieliśmy do czynienia z takim zjawiskiem. To już wszystko, co miałem do zaprezentowania w tym materiale. Bardzo dziękuję za poświęcony czas, za obejrzenie tego, co dla Was przygotowałem. Nie ukrywam, iż będzie mi miło, jeśli pozostawicie po sobie jakiś komentarz oceniający to, co dla Was przygotowałem, oraz jak najbardziej uwagi oraz nawet merytoryczną krytykę. Jestem jak najbardziej otwarty na dyskusję.
Nie ukrywam, że jest to pierwsza rzecz taka, którą robię w swoim życiu, więc wiele rzeczy oczywiście może być niedopracowanych bądź będą wymagały kilku poprawek. Ale wszystko po kolei. A na razie jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie. Życzę miłego dnia czy wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie, i do widzenia.